Cześć, witajcie, z tej strony Bartek Hodowca i w dzisiejszym odcinku będziemy dawać królikom, będę dawał królikom w zasadzie tę marcheweczkę. Jak widać, taka marchewka, nie wiem, czy mi starczy. Najwyżej zrobię cięcie i po prostu dotnę trochę. Albo dam poza odcinkiem. Dobra, damy jej trochę tej marchewy. Proszę bardzo. Jest. Ona na razie nie je, bo ona kurde jest cwana, nie? Ona wie, kiedy jeść, kiedy nie. Dobra, najwyżej jak zostanie, to jeszcze dam. To nie jest dla niej dużo, uwierzcie mi. Biegunki nie dostanie, ani nic z tych rzeczy, zdjęcia, czy coś takiego. I od tygodnia męczą mnie bardzo kury, bo za mną łażą. Dźwięk. Dobra, już dźwięku, kurde, bo był... Zamykałem bramę. To sama się zamykała. Dobra, dajemy kolejną porcję. O, no nie, to już widzieliście, że jest tylko buńka. Jest, znaczy, no nie, one nie mają imion, ale tak buńki mówimy. Proszę bardzo. Aś, ej. Masz, masz. O, zabieraj. Masz, masz. Starczy? Czy jeszcze jedno? Tu macie jeszcze jedne. Zostanie, też wam dam więcej. Na razie tak normowo muszę. Teraz zmiany trochę, bo sprzedały się 4 króliczki, sprzedałem. Te najładniejsze. Czy to nie mówię, że są brzydkie, są odpukać ładne. O, kurde, trzeba będzie kiedyś zmienić. Tu są, ten został i dwa czarne. Nie wiem, jaka to płeć, ale dodałem. I nie ma tutaj matki. Owszem, bo nie ma matki, bo przesadziłem ją już. Też. Proszę. Przesadziłem ją, zaraz wam pokażę gdzie, ale już się chyba domyślacie. Bo nie ma jednego samca. Tego, co był czarny obok tych małych. Tylko jest stara karotka. Akurat sprzedało się dwa króliki, wszystkie te właśnie młode i ten samiec w jednym dniu, więc mogłem je odsadzić szybko. No i co, karetka, powiesz? Co? Powiesz mi coś? Fajnie tu? Co? Nie, boi się. Kamery się boi. No i właśnie sprzedałem. Proszę bardzo. Coś tam. W końcu się najeść, dziewczyno. Nie? Teraz ty musisz jeść, bo musisz być silna. Dobra, starczy. O nie, nie.
Masz tu, starczy ci. Dam jeszcze tym dwoma. W sumie mało im dałem. Chyba za mało. Zbyt mało. Wodę już dałem. Aha! Patrzcie! Szyszka. O, czekajcie. Aha, to chyba w słomie było. Proszę. Jest. Teraz starczy. I lecimy dalej. Jeszcze damy jej i dokończymy odcinek, bo taki króciutki. Dobra. Dobra, lecimy. Tworzymy te obory. Dobra, no to to było na tyle. Do zobaczenia, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczki i miłego. I do następnego, cześć.